Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Michał Stachowiak i w dzisiejszym materiale opowiemy sobie nieco o ustawie, która jeszcze nie weszła w życie, ale o której było głośno w zeszłym tygodniu, a mianowicie o ustawie, która wprowadza nakaz pokazywania cen na stronach internetowych przez deweloperów. Przejdziemy sobie krótko przez tą ustawę i omówimy sobie, jakie obowiązki będzie ona wprowadzać, jeżeli oczywiście wejdzie w takiej formie.
Kanał wspiera netby, agencja marketingowa dla deweloperów.
Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Marketing Dewelopera. Jest dzisiaj 28 kwietnia, kiedy to nagrywam i w dniu dzisiejszym jeszcze ta ustawa nie weszła w życie, ona dopiero przeszła przez Sejm, jeszcze nie trafiła do Senatu i nie wiadomo, czy w takiej formie, jak dzisiaj to nagrywam, czy ona rzeczywiście wejdzie w życie. Możliwe, że będą jakieś zmiany, możliwe, że ona nie wejdzie w życie, jednak nagrywam to właśnie na dzień 28 kwietnia 2025. Jeżeli będą jakieś aktualizacje, oczywiście nagram w tym temacie również odcinek. A o co dokładnie chodzi? Chodzi o zmianę ustawy o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego oraz Deweloperskim Funduszu Gwarancyjnym oraz ustawy o ochronie konkurencji i konsumentów. I takie generalne założenia tej ustawy, która ma wejść w życie, polegają na tym, tak jak sobie tutaj teraz przeczytamy, deweloper ma obowiązek prowadzenia własnej strony internetowej, na której od dnia rozpoczęcia sprzedaży do dnia sprzedaży ostatniej nieruchomości lub jej części objętej przedsięwzięciem deweloperskim lub zadaniem inwestycyjnym podaje informacje o adresie jego siedziby, sposobie kontaktu nabywcy z deweloperem, lokalizacji przedsięwzięcia deweloperskiego lub zadania inwestycyjnego oraz, tutaj najważniejsze, cenie metra kwadratowego oferowanych lokali mieszkalnych lub domów jednorodzinnych oraz całej nieruchomości lub jego części będącym przedmiotem sprzedaży. Czyli po prostu musimy po pierwsze mieć stronę internetową, jeżeli będziemy prowadzić sprzedaż, no i na tej stronie musimy jawnie pokazywać ceny za metr kwadratowy, jak i ceny za cały lokal będący właśnie przedmiotem sprzedaży. Kolejno w punkcie drugim musimy również pokazywać ceny pomieszczeń przynależnych. Czyli tutaj na przykład chodzi o komórki lokatorskie, o miejsca parkingowe. Oczywiście, jeżeli cena tych pomieszczeń nie jest uwzględniona w punkcie pierwszym. I w punkcie trzecim mamy inne niż określone w punkcie pierwszym i drugim świadczenia pieniężne, które nabywca zobowiązany jest spełnić W wykonaniu umowy. Czyli jeżeli nabywca jest zobowiązany ponieść jeszcze jakieś koszty, musimy o nich napisać. I co ważna rzecz, tutaj jest jeszcze punkt z uwzględnieniem podatku od towarów i usług. Przykładowo często jest taka praktyka przy lokalach inwestycyjnych, gdzie deweloper podaje cenę netto, a nie podaje VAT-u, bo na przykład ten VAT będzie można później sobie odliczyć, no to taki przypadek już nie przejdzie, trzeba będzie pokazywać te ceny w kwocie brutto. Teraz punkt drugi, również niezwykle istotny. W przypadku zmiany cen lub świadczeń pieniężnych, w tym wprowadzeniu obniżenia ceny lub świadczenia pieniężnego, deweloper z dniem zmiany uaktualnia informacje na stronie internetowej z podaniem daty zmiany i zasadach stosowania obniżonych cen i świadczeń pieniężnych z zachowaniem informacji od rozpoczęcia sprzedaży. Czyli tak jak ja rozumiem też ten punkt, to w przypadku, kiedy na przykład przecenisz swój lokal, dasz jakąś promocję, no to troszeczkę musisz postępować jak w sklepach internetowych, musisz pokazać, jaka była cena przed obniżką. Jeżeli ten punkt wejdzie, to mniej więcej tak to będzie wyglądać. Punkt trzeci, też niezwykle istotny. W reklamach, ogłoszeniach i innych formatach ofert sprzedaży kierowanych do nabywców deweloper jest zobowiązany podawać adres strony internetowej, na której znajdują się informacje, o których mowa wcześniej. To też jest niezwykle istotne, czyli na przykład w reklamach, jeżeli prowadzisz reklamy gdzieś na Facebooku, jeżeli prowadzisz jakieś reklamy outdoorowe, no to tam będziesz musiał podawać adres swojej strony internetowej. No i zobaczmy sobie jeszcze punkt piąty, że naruszenie obowiązków określonych w ustępie od 1 do 4 stanowi praktykę naruszającą zbiorowe interesy konsumentów. No tutaj w rozumieniu artykułu już nie będę tego dalej czytał, ale generalnie chodzi o to, że po prostu naruszenie tych punktów może skutkować karą, która zostanie nałożona po prostu na dewelopera. I teraz jak rozumieć te przepisy? Nie wiadomo, czy one wejdą jeszcze w takiej formie, ale jak je rozumieć? Przede wszystkim trzeba będzie mieć stronę internetową i właśnie, jeżeli prowadzisz małą inwestycję, to strona może się wydawać takim dużym wydatkiem, tak, dla Ciebie. Są też rozwiązania, gdzie można po prostu zrobić prostszą stronę internetową, ale taką, która będzie właśnie spełniać te założenia, o których mowa jest w tej ustawie. Po drugie, trzeba będzie pokazywać ceny, czyli trzeba mieć jakiś system do zarządzania tymi cenami na stronie, o ile oczywiście sprzedajesz troszeczkę więcej lokali, bo jak sprzedajesz dwa lokale, no to też pewnie to zarządzanie cenami wygląda inaczej. Jeżeli sprzedajesz wiele lokali, musisz mieć system do zarządzania, żeby się w tym po prostu nie pogubić, żeby wiedzieć, jaka cena była wcześniej, jaka cena jest aktualnie na stronie, no i czy właśnie jest ta informacja o zmianie ceny. To będzie niezwykle istotne. My w netby wdrażamy strony internetowe i jesteśmy w stanie taki moduł dla Ciebie skonfigurować. Trzeba pamiętać o cenach wszystkich pomieszczeń przynależnych, czyli jeżeli masz komórki lokatorskie, miejsca parkingowe, to też musisz pokazać na stronie i najlepiej to zrobić na przykład w formie dodatkowej tabeli, dodatkowego modułu, gdzie właśnie pokażemy te miejsca postojowe czy też komórki lokatorskie. No i czwarty punkt, podsumowując, jeżeli będziesz tworzył materiały reklamowe, reklamy, to tam będziesz musiał umieszczać adres strony internetowej. Jak to może wpłynąć na marketing inwestycji deweloperskiej? No bo przecież o tym jest ten kanał. Wydaje mi się, że wiele deweloperów postanowi zmienić swoje strony internetowe, szczególnie właśnie ten moduł zarządzania lokalami i po prostu zmienią się tabele, zmienią się te interaktywne makiety. Część deweloperów, która nie ma strony internetowej, będzie musiała ją zrobić, tak? Więc będzie szukać wykonawcy, będzie szukać agencji, która taką stronę im wdroży. No i też po prostu mogą się wtedy zmniejszyć terminy właśnie firm, które się w tym specjalizują, no bo będzie troszeczkę więcej roboty. Jeżeli już teraz zastanawiasz się nad wdrożeniem takiej strony internetowej, serdecznie zapraszam Cię do netby. My znajdziemy dla Ciebie rozwiązanie zarówno jeżeli masz inwestycję wielorodzinną, sprzedajesz wiele lokali, jak i jeżeli masz małą inwestycję, która nie potrzebuje aż takiej rozbudowanej strony, bo na przykład za 3, 4, 5 miesięcy sądzisz, że cała się wyprzeda. Jeżeli interesuje Cię strona internetowa Twojej inwestycji, kliknij w link poniżej w opisie, umów się na konsultację, a ja chętnie doradzę Ci w tym temacie. Dzięki wielkie za wysłuchanie tego komentarza. Jeżeli pojawi się jakakolwiek aktualizacja, nagram nowe wideo i na pewno je tutaj podlinkuję. Pozdrawiam, Michał Stachowiak.
Kanał wspiera netby, agencja marketingowa dla deweloperów.